Millennia miała posunąć do ekstremum to, co najlepsze w serii Civilization. Niestety twórcy mieli aż zbyt wiele pomysłów, jak tego dokonać i potknęli się o własne nogi. Millennia, choć od zapowiedzi wyglądała niepozornie, miała kilka asów w rękawie. To kolejna produkcja, która chce wykorzystać okres oczekiwania na Civilization siedem. Ten plan mógł się udać, bo twórcy z C-Prompt Games maczali palce w takich hitach jak Age of Empires czy Halo Wars. Nie były to oczywiście topowe nazwiska, lecz swoje w branży odpracowali. Ich debiutancka produkcja od początku obiecywała coś, czego nie miała nawet Cywilizacja. Posunięcie aspektu alternatywnej historii do ekstremum. W Millennia możemy nie tylko podbić kosmos Imperium Rzymskim, czy rzucić świat na kolana swoją armią samurajów. Gra pozwala rozpocząć erę niemal steampunkową, przeżyć najazd kosmitów, czy stworzyć prawdziwą utopię rodem z science fiction. No a przynajmniej to obiecywały zwiastuny. W praktyce nie jest już tak kolorowo. Kojarzycie to uczucie, gdy jesteście chorzy, macie wysoką gorączkę i nie ogarniacie już, co się dookoła was dzieje? Takie same uczucia towarzyszyły graniu w Millennia. To gorączkowy sen umysłu marzącego o konkurencie dla Civilization. Umysłu, który ma masę pomysłów, ale nie potrafi skupić się na żadnym z nich. Millennia to w założeniach tradycyjna strategia cztery X, której główną inspiracją jest właśnie Civka. Tutaj też wybieramy jedną z kilkunastu dostępnych nacji i na mniejszej lub większej mapie prowadzimy nasze imperium od prehistorii aż po erę podboju kosmosu. To jeden z moich ulubionych gatunków, nawet gdy moi redakcyjni koledzy i koleżanki już przy pierwszym spojrzeniu na Millennia wyczuwali swąd taniego potworka, ja starałem się podejść do gry na spokojnie. W końcu nie może być aż tak źle, prawda? Na początku rzeczywiście nie było. Rozpocząłem rozgrywkę, skupiłem się na opanowaniu podstawowych zasad i z czasem nawet się w to wkręciłem. Początkowe ery mijały całkiem przyjemnie, oryginalne elementy były miłym urozmaiceniem. Im dalej w las, tym bardziej przytłoczony byłem jednak nowymi okienkami, drzewkami, statystykami i funkcjami. A ja naprawdę lubię skomplikowane strategie. W produkcjach Paradoksu spędziłem setki godzin, czerpię niezdrową przyjemność z przesuwania kolejnych suwaczków i zarządzania królewskimi rodami bądź kosmicznymi imperiami. Tam za tymi wszystkimi elementami coś jednak stoi. W Millennia zaś, mm, cóż, powiedzieć, że niewiele elementów daje tu jakąkolwiek satysfakcję, to jak nic nie powiedzieć. Rozpoczynamy drogę do zwycięstwa od elementu, który znany jest każdemu fanowi tego typu gier. Drzewka technologii. To działa nawet w prostszy sposób niż w cywilizacji, ponieważ nie mamy do czynienia z faktycznym drzewkiem, lecz z blokami podzielonymi na ery. Po opracowaniu wymaganej liczby technologii możemy przejść do kolejnego okresu i właściwie do końca gry nie musimy dokonywać wszystkich odkryć. Oprócz tego zbieramy punkty kultury. Po osiągnięciu określonego progu umożliwiają nam wykonanie rozmaitych akcji. Możemy na przykład przyspieszyć rozwój technologiczny, rozszerzyć granice miasta o Zewnętrzną osadę czy przeprowadzić reformy rządu. To jednak dopiero początek. W toku rozgrywki zbieramy również punkty rządów, eksploracji, wojskowości, inżynierii, dyplomacji i sztuki. Każde generowane są zarówno przez nasze działania, jak i określone budynki wznoszone w miastach. Wszystkie oferują dostęp do określonych akcji, na przykład osadników wytworzymy jedynie wydając określoną liczbę punktów rządu. Z kolei punkty inżynierii pozwolą nam ściąć las, w grze nie ma robotników, bądź podnieść poziom osady. Do tego dodajmy jeszcze drzewko systemu rządów, który będziemy kilkukrotnie zmieniać w toku rozgrywki. To właśnie tu zdecydujemy, czy pójść drogą średniowiecznych monarchów, czy azjatyckich cesarzy. Ale spokojnie, dopiero się rozkręcamy.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Na dokładkę mamy tu jeszcze mechanikę zwaną National Spirit. To oczywiście kolejne drzewko, które tym razem odzwierciedla charakter naszej nacji. Co jakiś czas wybieramy, czy chcemy podjąć dziedzictwo starożytnych kupców, średniowiecznych wojowników, czy może współczesnych nam nerdów z Doliny Krzemowej. Do wyboru jest ich naprawdę wiele, więc lepiej poświęcić nieco czasu na przemyślenie drogi, jaką chcemy podążać w danej erze. Nie myślcie jednak za długo, bo na waszą uwagę czekają kolejne mechaniki, na przykład te dotyczące frakcji politycznych, element zwany Social Fabric, czy rozmaite specjalne projekty. Wiecie, co jest jednak w tym wszystkim najlepsze? Wszystkie te mechaniki są płytkie, wybierając technologię nie musimy specjalnie planować. Z racji braku rzeczywistego drzewka w każdej erze mamy od początku dostęp do wszystkich opcji. Akcje związane z wspomnianymi punktami rządów, inżynierii i im podobnymi potrafią zaś przytłoczyć swoją obfitością. W rzeczywistości tylko ułamek z nich jest rzeczywiście użyteczny. Systemy rządów i National Spirit to jedynie nudne zestawy bonusów do produkcji, generowania innych punktów bądź nieliczne specjalne jednostki i budynki. Social Fabric to element szczególnie komiczny, bo odpowiada jedynie za niezauważalne procentowe bonusy zmniejszające koszt technologii bądź utrzymania jednostek. Mikrozarządzanie posunięto do granic absurdu, konkretnie wznoszenie ulepszeń terenu w granicach naszego państwa. W innych grach element ten jest w piękny sposób prosty i zrozumiały. Widzicie jakiś surowiec? Zbudujcie na nim jedno z kilku możliwych ulepszeń, a otrzymacie bonusy do produkcji, żywności, dochodów złota i tak dalej. C-Prompt Games stwierdziło, że do strategii cztery X dobrze będzie wrzucić grę o zarządzaniu łańcuchami produkcji. Nie wystarczy więc zbudować pól na łąkach zboża, by zwiększyć produkcję żywności. Obok musimy zbudować młyn, który przerobi je na mąkę, a jeszcze jedno pole zajmie piec, w którym zrobimy z niej pieczywo. Tyczy się to absolutnie każdego surowca, więc ulepszenia terenów wokół miast szybko staje się głównym elementem rozgrywki. Pól do ulepszania są dziesiątki, a możliwych budynków również znajdziemy kilkadziesiąt. Gdyby jeszcze zrealizowano to w satysfakcjonujący sposób, gry opierające się właśnie na tej mechanice mają to do siebie, że cały system działa jak perfekcyjnie dopasowane puzzle. Instynktownie wyczuwamy i uczymy się rozmaitych zależności, ponieważ wszystko dobrze ze sobą współgra. W Millennia nie pasuje do siebie absolutnie nic. Pole pszenicy wygeneruje sześć jednostek zboża. Pojedynczy zmechanizowany młyn może zaś przetworzyć jedynie trzy jednostki tego surowca na trzy worki mąki. Do wytworzenia chleba w piekarni potrzebne są za to cztery worki.
Gołym okiem widać, że gra w trakcie produkcji zmieniała się w rozrastające się monstrum z masą niepotrzebnych mechanik. Te w dodatku nie działają tak, jak powinny. Jednocześnie deweloperzy zapomnieli o tych, które są fundamentem gatunku. Żadnego znaczenia nie mają chociażby nacje, jakimi gramy. Każdy kraj niby ma domyślnie przypisany konkretny i bardzo marginalny bonus, lecz nic nie stoi na przeszkodzie, by po prostu wybrać inny. Do dyspozycji oddano nam osiemnaście nacji, ich wybór zmienia tylko naszą flagę oraz wizualny styl osad. Co prawda w grze pojawią się ikoniczne jednostki, jak na przykład hoplici. Dostęp do nich otrzymujemy jednak w ramach czysto losowej inspiracji, czyli bonusu przyznawanego w zamian za stabilny rozwój. To samo tyczy się opcji generowania świata. W Millennia znajdziemy zaledwie cztery mapy, które w dodatku są niemożliwe do jakiegokolwiek dostosowania poza wyborem ich rozmiaru. Poskąpiono takich opcji jak zmiana klimatu na cieplejszy lub zimniejszy, ukształtowania terenu, stosunku masy lądowej do poziomu mórz i wielu innych, a to przecież standard nie tylko w cywilizacji, ale i w konkurencyjnym Humankind. A co z głównym elementem, którym promowano Millennia? Jak wypada możliwość kształtowania alternatywnej rzeczywistości na przestrzeni wieków? Cóż, na pewno twórcy z C-Prompt Games wpadli na rewelacyjny pomysł. Możliwość nagłej zmiany realiów gry na stylistykę rodem z science fiction lub dark fantasy to coś, co bardzo chciałbym zobaczyć w innej i lepszej grze. Tutaj mechanika ta została bowiem wykonana tak jak wszystkie inne, powierzchownie. Możemy paść ofiarą globalnej pandemii zmieniającej losy świata. Da się odkryć technologię, która prowadzi naszą nację na ścieżkę rozwoju niczym ze steampunkowej wizji. Spodziewajcie się też najazdu obcych. Niestety żaden ze scenariuszy, których doświadczyłem, nie odmieniał rozgrywki na tyle, by móc rzeczywiście docenić pracę twórców. Weźmy erę plagi. Po jej wybuchu globalna populacja została zredukowana do sześćdziesięciu siedmiu procent stanu. Brzmi to jak spory cios, lecz w rzeczywistości nie wpłynął na moją gospodarkę aż tak mocno. W toku ery plagi na mapie co jakiś czas pojawiają się kolejne ogniska zarazy. Natychmiast wyłączają one ulepszenie terenu, które zajmują, a z czasem redukują także obecną tam populację. Jak sobie z nimi poradzić? Nic prostszego. Wystarczy wydać punkty, którymi normalnie wznosimy obiekty na mapie lub wysłać na miejsce doktora i wydać inne punkty. Bardzo angażująca mechanika. A co ze specjalnymi jednostkami i budynkami? Tych jest rzeczywiście całkiem sporo, ale wystarczy chwila czytania ich statystyk, by przeżyć kolejny zawód. Niestety wcale nie różnią się aż tak bardzo od swoich podstawowych odpowiedników. Pandemiczny uniwersytet również będzie generował punkty nauki, lecz oprócz tego zmniejszy szanse na powstanie kolejnego ogniska zarazy. Dodatkowo dorobił się mroczniejszej grafiki i opisu w ekranie budowy. To samo tyczy się reszty budynków i jednostek. Nie ma więc mowy o naprawdę drastycznej rewolucji, lecz o kosmetycznych zmianach i małych dodatkach do gameplayu, który i tak przeładowany jest już elementami do pilnowania. Co gorsza, specjalne ery bardzo trudno odblokować. Nacje sterowane przez A I bardzo nie lubią tego typu wymysłów. Pomijają masę kluczowych technologii, byle tylko przejść do nowej epoki. Mamy więc opcję zachowywać się jak głupie A I i pomijać kluczowe technologie, by doświadczyć ciekawszej epoki, bądź grać rozsądnie i oddać decyzję wyboru kolejnej ery rywalom. Niestety, twórcy nie dają mi szansy, by powiedzieć cokolwiek pozytywnego. Do kiepskiego i nieprzemyślanego gameplayu dorzucili jeszcze totalnie skopaną warstwę techniczną i oprawę graficzną. Millennia jest po prostu paskudna. Trudno uwierzyć, że coś, co wygląda tak okropnie, wydano w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tekstury są niewyraźne, modele trzy D wołają o pomstę do nieba, epickie bitwy prezentują się znacznie gorzej niż znane wszystkim z internetu reklamy Hero Wars. O ile ikony surowców potrafią wyglądać nawet nieźle, to zaraz potem obrywamy w twarz logówkami symbolizującymi chociażby ustroje, które są zwyczajnie obrzydliwe. Wyglądają, jakby za ich stworzenie odpowiadał nieopłacany stażysta, któremu na to zadanie wyznaczono zaledwie pięć minut. Z jakiegoś powodu gra wyglądająca znacznie gorzej niż mająca czternaście lat Civilization pięć działa po prostu potwornie. Mój komputer bez problemu radził sobie z uruchomieniem Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z ray tracingiem w najwyższych detalach. Okazał się jednak zbyt słaby, by udźwignąć potęgę dzieła C-Prompt Games. Im dalej w las, tym bardziej spadała liczba wyświetlanych klatek na sekundę. Coraz częściej borykałem się z wybijającymi z rytmu chrupnięciami i rosnącą frustracją. W najpóźniejszych etapach rozgrywki, gdy na mapie znajdowała się masa jednostek i ulepszeń terenu, była to już po prostu męczarnia. Twórcy najwyraźniej uznali, że optymalizacja jest dla frajerów. W efekcie Millennia przede wszystkim męczy. Nawet jej potencjalnie najbardziej ekscytujące elementy nie wywołały we mnie żadnego entuzjazmu. W momencie, w którym moje państwo najechali obcy, byłem już zbyt zmęczony, by wykrzesać choć odrobinę zainteresowania. Po prostu ilość klatek na sekundę jeszcze spadła. Gdy miałem wrócić do Millennia, chciało mi się płakać z rozpaczy. No bo jaki właściwie istnieje powód, by uruchomić tę grę? Millennia nie oferuje niczego, czego nie miałyby Civilization i Humankind. Debiut C-Prompt Games jest zacofany technicznie, ma mniej ciekawych sposobów osiągnięcia zwycięstwa, liczne mechaniki przytłaczają ilością, ale zawodzą brakiem głębi. Nacje pozbawiono jakiegokolwiek charakteru. Gdyby gra kosztowała z trzydzieści złotych, to może i opłacałoby się nią zainteresować. Póki nie będzie tyle kosztować, omijajcie Millennia szerokim łukiem, no chyba że po prostu uwielbiacie mikrozarządzanie posunięte do poziomu piekielnej tortury.